Mam tego dosyć. Lidl czy Biedronka? Który market jest tańszy w 2025 roku? W zeszłym roku o włos wygrała Biedronka. A jak będzie w tym i o ile podrożały produkty, zaraz to sprawdzimy. Zapraszam. Produkty kupujemy w tym samym mieście w marketach znajdujących się naprzeciwko siebie bez wielosztuki aplikacji. W koszyku Krychy znajduje się ser w 1-kilogramowym opakowaniu, akurat w tej samej cenie. Kilogramowa bestia. A ile ma centymetrów? Nie wiem, bo nie mierzyłem. Chleb tostowy pszenny, ta sama cena. Najtańszy cukier, ta sama cena. Polędwiczki z kurczaka, złoty 10 tańsze w Biedronce. Serek wiejski Piątnica, 10 groszy tańszy w Biedrze. Masło marki własnej, ta sama cena. Zupka Vifon Złoty Kurczak, to samo. Ketchup Heinz pikantny, 90 groszy tańszy w Lidlu. Mleko 2% bez laktozy, ta sama cena. Jogurt Bakoma Twist, 20 groszy droższy w Lidlu. Wyniki są szokujące. Koszyk Mr. Krychy podrożał prawie 10% w każdym z marketów rok do roku. A w 2025 roku wygrywa ponownie Biedronka o 50 groszy na całej wartości koszyka, co stanowi niespełna 1%. A ty jaki jesteś team? Lidl czy Biedronka?